Dla wszystkich fanów tarnowskiego żużla, którzy chcieliby poznać albo przypomnieć sobie jego początki, mamy dobrą wiadomość. W trzecim liceum ogólnokształcącym w Tarnowie odbyło się pierwsze z zaplanowanych spotkań Retro Żużel – historyczne mecze tarnowskich jaskółek.
Pomysł wziął się z takiej obserwacji, że brakuje w naszym mieście zdarzeń, które by pokazywały historię tego sportu, żużlowego sportu w Tarnowie. No i stąd myślę, żeby odświeżyć pamięć kibiców, a młodym kibicom stworzyć taką okazję do tego, żeby poznali historię tarnowskiego sportu. Są ludzie, którzy tutaj pracowali przez lata przy sporcie. Pan trener Wardzała, pan trener Kępowicz, są zawodnicy, którzy uczestniczyli w ważnych dla Tarnowa wydarzeniach historycznych, takich właśnie sportowych, jak Jacek Rempała na przykład, ale także mógłbym wymieniać i Sławomir Tolina, Mirek Cierniak, Stanisław Burza. No nie chcę nikogo pominąć tutaj w tej, w tej liście, ale tych osób jest naprawdę sporo i pomysł jest taki, aby pokazywać co jakiś czas mecze, przypominać te ważne mecze dla tarnowskiej drużyny, a tym samym promować i drużynę, i nasze miasto, a także i promować samą historię tego sportu, przypominać tę historię, stworzyć ten pomost pomiędzy młodszym pokoleniem a starszym pokoleniem, które, jak widzimy, chętnie chce dzielić się swoim doświadczeniem i tą historią, która jest u nas w mieście, a nie została wydobyta. I to jest taki prosty pomysł, żeby z tych taśm, które mamy jako kibice zarejestrowanych meczy z, z przeszłości, żeby zbudować taką okazję do porozmawiania przy nich, do wspólnego powspominania, a także do przeżywania tych emocji na nowo.
Planowane są kolejne projekcje historycznych meczów, którym będzie towarzyszył komentarz zaproszonych gości.
Mamy znakomitych historyków tarnowskiego żużla. To pan Zbigniew Rozkrut, mam nadzieję, że będzie uczestniczył w naszych spotkaniach, to Robert Noga, no i oczywiście przede wszystkim pan Adam Gomułka, który jest speakerem na stadionie żużlowym już od lat, a jednocześnie no, historykiem i kronikarzem tego, tego sportu i ma bardzo bogate archiwa z tamtych lat i dzięki jego uprzejmości będziemy mogli obejrzeć kilka takich właśnie spotkań z przeszłości.